Takich kosmetyków potrzebujemy więcej w dwa tysiące dwudziestym piątym. Hear me out. Mamy bordo tusze albo brązowe tusze. Powinien być większy przekrój tych odcieni i powinny być do nich matching eyelinery. Eyeliner w takim bordo, eyeliner w takim brązie. Eveline to akurat już ma, ale, ale jeszcze jedno, wysłuchajcie mnie. Szare eyelinery i szare tusze. Wyobraźcie to sobie. Taki ciemny, off, grey eyeliner i tusz. Mi się wydaje, że to by wyglądało zajebiście. Więcej róży i pomadek w takich odcieniach, taka prawdziwa morela. Więcej trwałych, czarnych eyelinerów, które mają pędzelek, a nie gąbkę. Róże i konturowanie o takiej niestandardowej formulacji, to znaczy takie, które nie są ani kremowe, ani do końca suche. Tutaj daję za przykład te Buttermelty, bo one były dla mnie kompletnym game changerem i to, że można je używać, przynajmniej ja ich używam i na przypudrowaną twarz, i na nieprzypudrowaną i wychodzą właściwie tak samo. Jest to mega wygodne i chciałabym, żeby takich było więcej. Nakremowana, nawilżona twarz zamiast sztucznego rozświetlacza. Ogółem kremy, które nam zrobią glass skin. Tutaj mam ten Trululu Glow z Lekko. Możecie go dostać za minus dziesięć procent z moim kodem. Dziękuję bardzo. To może być tylko moje zapotrzebowanie, ale więcej eyelinerów ze stemplami. Ja mam tutaj ten w gwiazdki z Eveline i uwielbiam sobie robić te gwiazdki i później je jakoś wpasowywać w mój już istniejący makijaż. Wydaje mi się, że to jest mega urocze.